Cześć! <clears throat> Dzisiaj czas na szóstą część, ale historii nosi tytuł Mamy niepodległość. Na okładce Józef Piłsudski. Nie on jest jednak bohaterem jak zwykle w tych książkach. Nie ten, kto na okładce. Bohaterami są dzieci, które uczą się historii. I ich nauczyciel, pan Cebula, który ma zadziwiającą metodę nauczania, bo wysyła dzieci w przeszłość. Skonstruował specjalne ławki i dzieci na żywo mogą obserwować wydarzenia. Narratorką dzisiejszej opowieści jest Olcia. No a występują również wszyscy pozostali, których już poznaliście. Aleks, Zuzka, Jolka, Gruby, Słoniu. Pan Cebula, no i ławki, którymi wędrują sobie w przeszłość. Fajna sprawa, zamiast podręcznika siadamy sobie w ławeczkach, cyk, cyk, naciskamy odpowiednią datę i jesteśmy w przeszłości. Możemy ją oglądać, po prostu oglądać jako niewidzialni, bo pan Cebula skonstruował również specjalne osłony gamma i dzieci mogą patrzeć tylko na to, co się dzieje, ale dzieci wolą trochę pobawić się również. O, gdy zrobią już swoje zadania, to mogą poznać rówieśników z tamtych czasów i dowiedzieć się wiele ciekawych rzeczy, jakich nie znajdą w podręczniku. Więc we wszystkich częściach jest tak, że ściągają z siebie osłony i jako widzialni wędrują po czasach, które wysłał ich pan Cebula. Tym razem ruszają w wiek XIX, właściwie końcówkę XVIII, gdy Polska utraciła niepodległość, bo zadanie, jakie pan Cebula im tym razem daje, mają dowiedzieć się, jak Polacy odzyskali niepodległość. No, sprawa niby jest prosta, znamy datę 11 listopada 1918 rok, natomiast już to, jak tę niepodległość odzyskaliśmy, no to już historycy wskazują przeróżne elementy i mają przeróżne zdania na ten temat. Jak zaczniecie się w to wgłębiać w literaturze, to zobaczcie, że co historyk to ma inny pogląd na ten temat. Dzieci mają sprawdzić, jak było naprawdę. Ale pierwsza rzecz, jaką pan Cebula im każe sprawdzić, to co było najtragiczniejszym wydarzeniem w 1795 roku. Najtragiczniejszym. No, dzieci nie mają wątpliwości. Trzeci rozbiór Polski i utrata niepodległości. Ale okazuje się, że nie Bo utrata niepodległości jest to straszna sprawa. Polacy stracili wolność przez głupotę, niedopilnowanie, zaniechanie, masę grzechów popełnili i stracili państwo na 123 lata. Kilka pokoleń musiało się wysilać, walczyć, żeby tę niepodległość odzyskać. Ale to rzecz przy dużej dozie szczęścia, do naprawienia. Ale stała się w 1795 roku jedna rzecz, której naprawić się niestety nie da. Otóż straciliśmy regalia. Słyszeliście kiedyś takie słowo? Co to są regalia? Otóż to są korony królewskie, berła i inne insygnia władzy królewskiej. Widzieliście kiedyś w muzeum koronę któregoś z królów? Nie, ponieważ my ich nie mamy. Zostały one ukradzione ze skarbca wawelskiego. Właśnie wtedy, w 1795 roku, gdy Kraków w pierwszym momencie znalazł się pod zaborem pruskim i na zlecenie pruskiego króla w nocy z 3 na 4 października do skarbca królewskiego na Wawelu zostało dokonane włamanie. Złodzieje przyszli, żeby ukraść nasze regalia. Była to trudna sprawa. Tutaj macie pięknie, pan Artur Nowicki wyrysował cały ten kryminał, jak dostali się, dzięki niestety pewnemu zdrajcy polskiemu, który wskazał im miejsce. No ale ciężko im było dostać się do samego skarbca, bo były tak pancerne drzwi, żelazne, nabijane ćwiekami, że na 6 zamków zamykane. Jak się dostali, jak odbył się ten włam, to jest niesamowita historia. Najgorsze jest to, że dostali się do tych skrzyń, spakowali nasze korony, berła i inne rzeczy, razem 120 przedmiotów do worków, na wozy i wywieźli. A Polacy się nawet nie zorientowali. Zostały tylko porzucone na podłodze skarbca dwa żelazne miecze. Złodzieje nie zorientowali się, że mają dla nas niesamowitą wartość, bo były to dwa grunwaldzkie miecze, ale reszta naszych skarbów została skradziona. Gdy Polacy się zorientowali, ruszyli tropem, zorientowali się, dowiedzieli się, kto ukradł, na czyje zlecenie i gdzie te regalia są. A były w skarbcu królewskim w Berlinie. Przez kilkanaście lat tam leżały. No ani prośba, ani groźba oczywiście nie pomagały i Prusacy nie chcieli nam tego oddać. Dopiero car rosyjski, gdy no, zażądał wydania, nie dla nas, tylko dla siebie chciał je zabrać, to wtedy król pruski wydał rozkaz, żeby te korony zniszczyć. No i zostały brylanty i wszystkie inne kamienie szlachetne powydłubywane i sprzedane za 500 000 talarów, a złoto zostało sklepane i przerobione w maszynach menniczych na złote monety. Nie ma koron, nie ma polskich regaliów. Polacy próbowali te monety zlokalizować i zebrać jakoś wszystkie, żeby w przyszłości, jak Polska odzyska niepodległość, to żeby z nich znowu zrobić korony. No niestety nie udało się. Dzieci ruszyły w ślad za tymi monetami. No, w historii cofnąć się nie da, natomiast próbują zlokalizować, gdzie te monety są. Czy im się uda, czy im się to nie uda, to opowiadać Wam nie będę. Przygód dzieciaki mają całe mnóstwo. Przy okazji uczestniczą w powstaniach. Dowiadują się, dlaczego Polacy przegrywali wszystkie powstania, bo przecież naród dzielny, zdeterminowany, mający cel, żeby tę niepodległość odzyskać. Dlaczego wobec tego nic się nie udawało? No to też niestety pewna nasza wada zadziałała. No ale koniec końców tę niepodległość odzyskaliśmy. Przyczynił się ten człowiek. W jaki sposób? No, rzecz też bardzo ciekawa. Olcia nam tutaj wszystko opowie. Dowiemy się takich rzeczy, jakich w podręczników nie znajdziemy. Co ciekawe, słuchajcie, Józef Piłsudski wcale nie chciał być politykiem ani zbawcą narodu. Chciał być lekarzem. Jak poznajemy go tu jako chłopca, który usiłuje uczyć się, żeby leczyć ludzi, żeby zostać lekarzem. No, mógł to robić tylko po rosyjsku, na rosyjskich uniwersytetach, ale ma pecha, bo jego brat Bronek no, jest działaczem, jest bojownikiem i organizuje zamach, nieudany oczywiście, na cara rosyjskiego, a Józek, który był zupełnie niewinny, nie brał w tym udziału, ale jako brat podejrzanego jest też podejrzany i zostaje skazany za niewinność na kilka lat Syberii. Zostaje wywieziony, odczuwa to jako, no tak jakbyśmy wszyscy odczuli, jako straszną niesprawiedliwość. Nie może już zostać lekarzem, natomiast przewartościowuje zupełnie swój pogląd na życie, no i zostaje tym, kim został. Dla nas dobrze. Rosjanie popełnili pewien błąd, <laughs> że skierowali go na taką drogę. Dla nas szczęście, bo odegrał w listopadzie 1918 roku taką rolę ważną, że no, gdyby go nie było wtedy na miejscu, to kto wie, czy byśmy mieli państwo. Mnóstwo mu zawdzięczamy.
Jak Polska odzyskała niepodległość? Zapraszam do lektury, bo myślę, że dowiecie się wielu fascynujących rzeczy. Cześć!